Najczęściej taki spotykany scenariusz jest to, że mamy dobrze wypozycjonowaną stronę, ona ściąga ruch, dobrze konwertuje i klient dochodzi do wniosku, że okej, czas odświeżyć stronę albo coś na niej podziałać, tak jak powiedziałeś, że na przykład korzysta z jakiegoś systemu C M S, który jest trudny w użyciu i chce przejść na coś łatwiejszego. No i wtedy nasze zadanie polega na tym, że poza tym, że deweloper tam tą stronę będzie modyfikował i dostosowywał, no to my pod kątem pozycjonowania musimy zrobić wszystko, żeby ta strona była tak samo dobrze wypozycjonowana po migracji, jak jest przed, nie? To jest jeden z takich elementów. Drugi element może być taki, że klient na przykład powie, dobra, to trzeba do tej, do tej strony jeszcze dołożymy na przykład nowe produkty, nowe usługi, nowe treści. No to wtedy to jest taki też super sytuacja, bo z doświadczenia też wiemy, że strony, które, które są dobrze wypozycjonowane, to jak dodamy no, do nich nowe elementy, nowe treści, to Google bardzo szybko je indeksuje, Google ma do tej strony zaufanie. No to w tym wypadku też trzeba z-, zrobić wszystko, żeby po tej zmianie, tej migracji strony Google to zaufanie cały czas, e, utrzymywał.